Cześć, tu trener Tomek z Old School Boxing. Dziś powiemy sobie o lewym prostym, tak, czyli tak zwanym jabie i o rodzajach lewego prostego, jakie możemy wyprowadzać. Zacznijmy od takiego klasycznego, tak, w stylu Lennoxa Lewisa, Władimira Kliczki. Długa pozycja, łokieć wąsko, puszczamy go tutaj ładnie do przodu, jak pocisk, tak? Pięść nasza leci jak pocisk i na końcu akcentujemy tutaj to barkiem, dokręcając pięść, tak? Drugi sposób bicia lewego prostego będzie bardziej dla ludzi boksujących ofensywnie, tak? Zza podwójnej gardy, szukających półdystansu. To taki Mike Tyson style troszkę będzie, tak? Jeśli chodzi o ten lewy prosty. My schodzimy trochę w dół, głowa schodzi z linii centralnej, tutaj w prawo skos, tak? Daje nam to fajną możliwość skontrowania lewego prostego przeciwnika, tak? Możemy się fajnie wstrzelić w jego lewy prosty. Jego lewy prosty nam tu śmignie koło głowy, a nasz wyląduje w celu, tak? Trzeci rodzaj lewego prostego to będzie taki vertical jab, tak? Lecący troszkę pod górę. Mikey Garcia jest świetnym przykładem na używanie takiego lewego prostego. Wygląda to w ten sposób. Dalej trzymamy łokieć ciasny, jak przy klasycznym lewym prostym, z tym, że jesteśmy troszkę bardziej na lewej nodze naszej przedniej. Lewa ręka jest trzymana troszkę niżej specjalnie, my jesteśmy wychyleni do przodu. Koniecznie zakrycie się tutaj barkiem, schowanie szczęki jest bardzo ważne, tak? Jest on ciężki do rozczytania, bo leci pod górę z dołu. A druga rzecz, bardzo ważna, nie wkręcamy tutaj pięści, tak? Puszczamy go tak, nie robimy tego. Puszczamy go w ten sposób, zwłaszcza jeżeli nasz przeciwnik używa podwójnej gardy do bloku, to nasza pięść, prawda, teraz w rękawicy jest o wiele węższa, że mamy o wiele większe prawdopodobieństwo, że się przebijemy przez tą gardę, tak? Niż jakbyśmy wkręcili go. Czwarta wersja lewego prostego to będzie tak zwany flick jab.
Tak, jak widzicie, on nie ma na celu zrobienia jakiejś szkody większej. On bardziej ma przeszkodzić przeciwnikowi i pomóc nam w ustawieniu prawej ręki. Tak? Thomas Hearns, popularny hitman z Detroit, pięknie to robił. Piąty rodzaj lewego prostego, który bardzo lubię osobiście, tak zwany up jab. Tak, mamy rękę tu ładnie na dole ustawioną. Bijemy go z biodra. Tak, Larry Holmes pięknie bił te lewe proste. Mechanika tego ruchu jest taka, jakbyśmy ręcznikiem chcieli kogoś strzelić, tak? Jakbyśmy trzymali ręcznik, chcieli kogoś zdzielić tym ręcznikiem. O! To było 5 sposobów na bicie lewego prostego. Najfajniej jest sobie je miksować podczas walki z cieniem, tak? Próbować na wszystkie sposoby go bić. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.